Siemanko, z tej strony ohmek, a dzisiaj mam dla Was recenzję flagowego boksa ze stajni Vape cige, a mianowicie V T Box dwieście. Zapraszam do recenzji. Także witam już w zbliżeniu. Pudełko prezentuje się następująco. W lewym górnym rogu mamy logo oraz nazwę producenta Vape cige. Na samym środeczku nazwę moda. Prawy dolny róg logo oraz nazwa producenta chipu. Na boku opakowania mamy nazwę boksa, napis Vape cige, nazwa producenta, ponownie nazwa boksa, nazwa producenta. Z tyłu mamy podstawowe informacje o boksie, między innymi zakres, zakres watów, w jakich pracuje dany boks, jaki chip on posiada, dostępna kontrola temperatury w niklu dwieście, y, rozmiar ekranu, y, co jest zawarte w boksie i oczywiście kod autentyczności, żeby sprawdzić, czy nie mamy przypadkiem fejka. Także otwórzmy sobie teraz opakowanie. Wyciąga się ono do góry. Zawiera kabel U S B z logiem producenta na opakowaniu. Służy on do ładowania oraz do ustawiania funkcji w programie eScribe. Także to sobie odłożymy już na bok. A przed nami główna atrakcja, czyli sam boksik. Box prezentuje się następująco. Wygląda on bardzo ładnie. Nazwa boksa na boku, z tyłu nazwa producenta, wentylacja baterii, z przodu przycisk Fire, przycisk plus, przycisk minus. Co możemy zobaczyć na ekranie? Na ekranie widnieją takie opcje jak ohmy, woltaż, procent baterii, tutaj ukazany rysuneczek baterii, który się zmienia wraz z rozładowaniem baterii, liczba watów. Oczywiście, y, jest on na chipie D N A dwieście, także wszystko możemy sobie zmienić. Te, te informacje tutaj po lewej możemy sobie zmienić. Y, standardowo mamy, tak jak tutaj widać, mamy ohmy, woltaż i procent baterii, a możemy zmienić to na jakiego pakietu używamy, y, amperaż, temperatura, temperatura chipu w danym momencie, e, liczba buchów, jaką zrobiliśmy, e, nazwę materiału, z jakiego korzystamy, no i oczywiście nazwa profilu, z jakiego korzystamy. Box ma dziewięćdziesiąt dziewięć milimetrów wysokości, pięćdziesiąt pięć milimetrów szerokości oraz trzydzieści dwa milimetry grubości.
Jest on dobrze wykonany, z fajnego materiału. Ten materiał ma taki rubber finish, to się nazywa po polsku, to jest takie jakby gumkowe wykonanie, że on dobrze, ale to bardzo dobrze siedzi w rękę, nie wyślizguje się, nie, nie wypada, dobrze się go trzyma. Teraz może pokażę parę, parę funkcji, parę skrótów klawiszowych, takich no, w gruncie rzeczy najprostszy, bo większość rzeczy ustawiamy sobie przez eScribe'a. Także aby zablokować moda, klikamy pięć razy i wyświetla się nasz dany wcześniej wgrany obrazek. Oczywiście nie trzeba go wgrywać. Podstawowo też jest ten napis, że jest zablokowany. Aby przejść do stealth mode'u, wystarczy, że naciśniemy przycisk Fire oraz minus i przechodzimy do stealth mode'u. Mod nadal działa, będzie normalnie działać, aczkolwiek nic nie będzie wyświetlane na, wyświetlane na ekranie. Jest to dobre, żeby na przykład zaoszczędzić baterię. Wyłączamy to również tak samo, normal mode. Aby wejść w kontrolę temperatury, naciskamy plus i minus w tym samym momencie i schodzimy w dół. Przy klikaniu przechodzi to o dziesięć stopni w Fahrenheitach oraz pięć w Celsjuszach. Możemy również przyciski przytrzymać, aby szybko sobie przeskakiwać, aczkolwiek nie polecam, bo leci to bardzo, bardzo szybko i ciężko jest trafić w daną temperaturę. Ale możemy sobie szybko na przykład przeskoczyć z Fahrenheitów do stopni Celsjusza. Także ja sobie to teraz wyłączę, ponieważ nie korzystam z kontroli temperatury. Odblokujemy sobie modzika. Po przyciśnięciu dwóch przycisków, plus i minus, przytrzymujemy, puszczamy i teraz po kliknięciu dwuklik w górę i możemy sobie zmieniać nasze wcześniej ustawione we Scribie profile. Możemy ich ustawić aż do ośmiu. Zatwierdzamy przyciskiem Fire i wychodzimy z tego tak samo. Aby zablokować zmianę watów, przyciskamy plus i minus w tym samym czasie i jest to już zablokowane. Nie możemy zmieniać. Jest to bardzo dobra opcja, jeżeli powiedzmy dajemy boksa jakiemuś swojemu wścibskiemu koledze, który lubi nam zmieniać naszą moc, a później my nie pamiętamy, jakiej używaliśmy, a znaleźliśmy sobie jakąś perfekcyjną. Także bardzo przydatna funkcja. Boksik startuje od zero przecinek zero osiem ohma przy drucie normalnym i w kontroli temperatury od zero przecinek zero trzy ohma. Zakres mocy, w jakiej pracuje boksik, jest to dwieście watów, od jednego do dwustu watów.
Przytrzymując przechodzi to bardzo szybko. Jeden wacik i teraz w górę. Przyciskając przechodzi tylko o jedną dziesiątą wata, przytrzymując leci to bardzo szybko. Także to by było na tyle. Przejdziemy teraz do normalnego widoku, do podsumowania. Także witam z powrotem w normalnej kamerze. Teraz omówimy sobie według mnie wady i zalety tego boksa. Na pewno dużą zaletą tego boksa jest kontrola temperatury, ale wiadomo, jest on na chipie D N A, także no, tego można się spodziewać. Duża pojemność baterii, bo jest to aż tysiąc osiemset miliamperogodzin na trzech celach, co w sumie daje nam pięć tysięcy czterysta mAh, kalkulując na pojemność baterii osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Duży wyświetlacz, tak jak w każdym boksie z chipem D N A. Dobrze leży w ręce, miło się go użytkuje na co dzień. Co do wad tego boksa, na pewno wadą dla niektórych osób może być to, że jest on po prostu duży, tak? Dla mnie nie jest to żadna wada, ponieważ ja mam duże ręce, dobrze mi się trzyma w ręce, także nie wydaje mi się, że, że wielu osobom może to przeszkadzać. Na pewno dużym plusem tego boksa jest to, że ma taką powłokę, nie, nie ślizgającą się. Dobrze trzyma się go w ręce, on z tej ręki nie wypada, mocno się trzyma. Można do niego dopasować naprawdę każdy, ale to każdy parownik. Według mnie box jest warty swojej ceny. Myślę, że gdybym, gdybym go stracił, na pewno kupiłbym następnego. I myślę to na tyle. Pamiętajcie, żeby subować, łapkować, komentować i również zapraszam na T S A, na którym możecie mnie spotkać. vape kropka t s d n s kropka p l. Na pewno znajdziecie te wszystkie linki w opisie, także trzymajcie się i do następnego.